Czas, aby trochę zwolnić. Oddychaj wolniej. Spokojnie spowolnij swój wdech, a następnie zatrzymaj go na chwilę. Potem powoli wydychaj i znów zatrzymaj oddech na chwilę. Powtórz ten cykl kilka razy. Znajdź taki rytm, który będzie Ci odpowiadał. Teraz pozwól, aby oddech płynął swobodnie i po prostu zwracaj na niego uwagę. Zauważaj każdy wdech i każdy wydech. Pozwól, by Twój oddech był taki, jaki aktualnie jest. Nie musisz nic z nim robić. Po prostu oddychaj i zauważaj swój oddech. W ten sposób zakotwiczysz się w chwili obecnej. Jeśli rozpraszasz się, to normalne. Umysł zawsze wędruje. Łagodnie wtedy wróć do oddechu i ponownie go zauważaj. Otwórz się na myśli i emocje. Oddychaj razem z nimi. Pozwól, aby przez ciebie płynęły.
Zapytaj siebie, jaką osobą chcę teraz być? Co jest dla mnie teraz ważne? Obserwuj tylko pojawiające się odpowiedzi.